Cześć, jak się macie, tutaj mówi teraz Hiczkok VEB, a to już jest czwarty odcinek z Outlasta. No jak widzicie, musimy teraz uciec przez te właśnie ścieki, gdy, które doprowadzą nas do jakiegoś wyjścia. Tak więc ruszamy. Tu jakiś pan leży, nie będziemy go budzić. A może jednak będziemy musieli. Kurwa, co to było? Teraz w którą stronę pójść? Chyba tędy. O, zapisywanie. Odkręć dwa zawory, aby spuścić wodę. Aha, no dobra. Gdzie są te dwa zawory? Kto to jest? Gruby. Co ty tu kurwa robisz? O kurwa, on mnie... Spierdalaj! Kurwa. Jest zawór! Kręć! Kręć tym zaworem, no! Kurwa! No nie bij mnie, no! No wypierdalaj, no! Ja pierdolę. Dobra, już jeden zawór jest odkręcony. Strzelam, że drugi będzie stamtąd albo nie. Aaaa! Zostaw mnie! Tu się nie przeciśniesz, grubasie. <laughs> Papa. <laughs> A gruby gdzieś sobie pobiegł. Trochę czasu dla nas. Eee, gdzie ten drugi zawór jest? Coś czuję, że będziemy musieli właśnie iść tam, gdzie gruby poszedł.
Nie chodź po tej wodzie. Słuchajcie jego łańcuchy, kurwa. Aaaa! Co ty mnie tu tak z zaskoczenia bierzesz? Pedale ty! Czekaj. No chodź tu. No i co mnie tym grzmotem napierdalasz? Zostaw mnie, człowieku! To na bank będzie ten zawór. O, kolejna szparka. Papa. O, są jakieś drzwi. Jest drugi zawór. I mamy bateryjkę nawet. Znajdź, zejdź po drabinie na niższy poziom. Czyli znowu trzeba się cofnąć do grubego. No i gruby, coś się nie starasz w tym odcinku. Może tędy przejdziemy. Jak myszka. Słyszę jego łańcuchy. To nas chyba nie będzie widział. Mmm, ale ponętny tyłeczek. Szybki reload. Nie widział nas. Dobra. Gdzie była ta woda? No kurwa nie! Skąd on mnie widział? Złaź! Mam nadzieję, że nie zejdzie po drabinie. No. Chyba mu uciekliśmy właśnie. Tylko co on tak długo po tej drabinie schodzi? Dobra, zeszliśmy na dół. Grubemu chyba spierdoliliśmy. Może się jakimś magicznym cudem pojawi. Tam jakiś pan na rurze wisi. Ja pierdolę, nie strasz. No i kolejna drabina. Kurwa! Nie wiem, czy chcę tam wchodzić. Ale chyba będę musiał.
Znajdź wyjście z kanałów. Co to są za cholerne dźwięki? Tam ktoś jest, czy mi się wydawało? Nie, chyba nikogo nie ma. Dobra, trochę przyspieszymy tempo. Co to jest? O kurwa.
You don't have to be scared of me. I can tell we're the same. You still know what's real. The, the Doctor Therapy, you know him, right?
Dobra, to się to mnie przyjmuje, jak mówi, że mam to zrobić.
Doctor Therapy died before he even started working here.
O, bateryjki nie ma, to schodzimy na dół.
Well, what kind of experiments does a dead doctor perform on living patient?
Kolejne zapisywanie. Ach. Tak to jest, jak dziewczyny wrzucają tampony do kibla. Ja pierdolę! Bateryjka? Co to jest? Aha. Jakieś, jakieś flaczki. Już się trochę ciemno zrobiło. Co to jest? Coś tu spadło, czy co? Nie, tu zamknięte. Dobra, to idziemy tajną dziurą. Wyjście A, wyjście B. Dobra, tam już widzę, że nic nie ma, to pójdziemy tędy. Hmm, czyżby wyjście z kanału? Rób jumpa, chłopie. To by się przydała jakaś bateryjka, żeby była. Tędy mamy iść? Chyba tak. Ja pierdolę! Idź sobie.
Miejmy nadzieję, że tu nam nikt nie wyskoczy teraz. Zamkniemy kulturalnie drzwi za sobą. Hmm. Albo tędy, albo tędy. No. Chyba tu musimy jeszcze jumpa zrobić. Chodź, chłopie. Tu znowu na dół? A, bo to są te drzwi. Znaczy nie drzwi, tylko schody. No, trzeba reloada zrobić, ostatnia bateryjka. Nie jest zbyt dobrze, przydałaby ci się gdzieś. Trochę przyspieszymy. Ja pierdolę. Co to za muzyka? Nie podoba mi się to. Kurwa, tu nic nie ma. Gdzie ja mam iść? Tu ciemno jak w dupie u murzyna. Chyba tam. No, widzę coś. Kto to jest? A, gruby! Jak ja mam ci uciekać? No wypierdalaj, no! Jak ja mam ci stąd uciec, skoro w ogóle na... nie mogę biec na tym shifcie? Nie fajnie. Trzeba ominąć grubego, znowu. Mamy dwie bateryjki, dobra. Dzidujemy do przodu, kurwa. Słyszę tego cwela tutaj. Tylko nie wiem, gdzie on jest konkretnie. Chyba tu. O, ta, to jego ślipia, kurwa. No, my tam musimy iść. Szybciej, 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 chłopie, idź. Zanim gruby się odwróci. Kurwa! Szybciej, szybciej, szybciej! Dobra, tu chyba raczej gruby nie wejdzie. Jeszcze mu drzwi zamkniłem przed nosem.
Kto to jest? No co ty chcesz ode mnie? No nie bij mnie! Ej, on jest tuż za mną! Dlaczego ty mnie bijesz? Co ty kurwa chcesz ode mnie? Dobra, chyba... Ja pierdolę. Chyba mu uciekliśmy. Tak też mi się wydaje. Chociaż nie jestem pewien. Kurwa, gówno widać. A mam go gonić, czy on ma mnie gonić? W końcu nie wiem. Kolejny kurwa pojebany odgłos w tej grze. Dobra. To jest w miarę jasno. Przechodzimy. Zapisywanie. Już czuję, że albo... Tędy chyba raczej nie. Czy będą drzwi otwarte? O kurwa. Nie chciałbym tam trafić, ale pewnie to, znając życie, to zaraz tam spadniemy. Dostań się na parter oddziału dla mężczyzn. O, widzę, coś tu będziemy musieli przepchać. No, pchaj to! Dobra. Ten to jest związany, więc chyba ten nic nam nie zrobi. Raczej nie. Nikogo nie ma. Tu też nie, ale tu są jakieś drzwi. Aha. Czyli ktoś stąd spierdolił. To był właśnie chyba ten, co nas zgonił z tym kijem baseballowym z gwoździami. Tędy? Nie, zamknięte. Nie jest dobrze. Zamkniemy drzwi. Nie, bateryjka. Nie, on chyba tędy się nie przedostanie, tak tutaj wali tymi drzwiami. Chyba sobie poszedł. Dobra, otwórzmy drzwi.
Zamknięte. Kurwa, zamknięte. Znowu trzeba w dziurkę wchodzić. Co to jest za miejsce? Coś tu leżało? Nie. No rób tam jumpa, chłopie. Odpal kamerkę. A nie hałasuj tak. Dobra, reload. Trzeba uważać. Kurwa mać, nie strasz. Zamknij ryj! Kurwa! Pchaj te drzwi! Nie tędy! Pchaj te drzwi! Otwieraj! A! Kurwa! Barakedu... Barakadujemy! Nie wejdziecie tędy już. Szybko do wentów. Szybko, szybko! Co to za kolejne... Kurwa no! Czego oni chcą od nas? Oh. Kurwa, to są te chuje, co z pindolami latali w poprzednim odcinku. Ja pierdolę. A! Kurwa! Biegnij! Misia się tam dawaj!
Uciekaj. Zamknij drzwi!
You're not one of them, are you? Quick, get in the dumbwaiter if you want to live!
Gdzie mamy iść? Szybko! Właź tędy! O, shit. Trzech ich teraz było.
You made the right choice here, buddy.
Co ty? Ja pierdolę.
Hey, you're the bullshit priest's guy, aren't you?
Co za kolejny skurwiel.
<sighs> His witness or whatever. You must be exhausted.
No, oczywiście pogawędzimy o tych twoich synalkach, którzy mnie gonią, kurwa, no.
Let's take a break, huh, buddy? The old two martini lunch? Hmm? Have a little confab, blah, blah. Heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go, arms and legs inside the car at all times. <laughs>
Jakiś pedofil? Mogę się rozglądać? Mogę. Ale kurde, nie mogę się uwolnić. Przykuł mnie ten frajer.
You know, I love the mountain air up here at night. You, you want to head out and take a stroll? <laughs> Go ahead, I'll wait here.
Co ty chcesz, kurwa, zrobić?
Go on, run free. <laughs> I'm in no hurry. No? All right. Nose to the grindstone, I like that. Okay then, right this way.
No nie, no tam jest wolność, exit tam jest.
Mm-hmm.
A ten typ ma nasrane w tej bani. Chyba jak każdy w tej grze. O, już widzę drogę ucieczki.
Kill me. You weren't putting that tongue to any use anyway.
Przecież język jest potrzebny, no stary.
Truth be told, I was just trying to look at my own stats.
Co, zamkniesz nas tutaj?
Here we are, then. Uh, thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. It'll just need a second to wash up and, uh, oh, home movies.
Ej.
And it'll give us a chance to talk.
Daj mi tą kamerkę.
Ale ma rowa, rowa spoconego.
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I, I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping. Uh, no offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit crazy.
Co ty chcesz z tym zrobić?
It's understandable.
Zostaw mnie.
I mean, people get scared. They're as like to turn to God as anything else. I mean, God died with the gold standard. We're on to a more concrete faith now. You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way.
Kto to jest ten Paul?
Murder in it is the simplest form, but what happens when all the money's gone?
Co ty? Zostaw tą piłę.
Well, money becomes a matter of faith. And that's what I'm here for. To make you believe.
O kurwa. Co to za obcęgi? Zostaw to!
You paying attention?
Kurwa.
Don't pass out on me. There's still a lot for you to absorb.
Mmm, nie fajnie.
There. Better now, right? You understand what we achieved here? We made the consumer into the means of production. This thing is gonna sell itself.
O kurwa. A mamy się teraz ruszać. O. Jakieś larwy na podłodze chodzą. O chuj. O. No dobra, no to uciekniemy z tego pomieszczenia już w następnym odcinku. Mam nadzieję, że Ci się spodobało. Jeżeli tak, zostaw lajka, udostępnij, zostaw jakiś śmieszny komentarz, bo to naprawdę motywuje. No dobra, siemanko.